Cześć, witajcie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Dzisiaj mamy środę. Wczoraj nie poszło naszym Polakom na mundialu remis. Kiepska gra, ale nie przejmujemy się. Na pewno będzie lepiej. A tak jak obiecywałem, na dzisiaj przygotowałem odcinek z linii, a mamy ekstra linię za 10 zł i mamy zdrapeczkę o numerze 4. I przechodzimy od razu do drapingu, żeby nie tracić czasu. I mamy popcorn, popcorn i rower, popcorn i rower. Rower mamy. Tutaj mamy popcorn również. I chyba tylko tyle. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy okulary i słonika. Okulary i słonika. Tutaj nie mamy, tu mamy okulary. Okulary i słonia. Mamy tu jeszcze okulary. I tylko tyle, dobra. Lecimy dalej. Dalej mamy podkowę i piłkę. Podkowę i piłkę. Podkowa i piłka. Mamy piłkę.
Tutaj nic nie mamy. Mamy piłkę znowu. Mamy piłkę znowu. Mamy podkówkę. Mamy dalej piłkę. Tu jeszcze mamy okulary, zapomniałem zdrapać. Podkowa. I by było to na tyle. Jak na razie. Lecimy dalej. Dalej mamy monetę i dzwon. Moneta i dzwon. Tutaj nie mamy. Tutaj nie mamy. O, tutaj jeszcze mamy jedne okulary. Zapomniałem, znowu nie zauważyłem. No nieraz tak jest. Dzwon i to była moneta. Tutaj mamy dzwon. Ok, tutaj mamy monetę. I chyba tylko tyle, no. No niestety. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy cytrynkę. Do herbatki dobra. I do różnych <coughs> napojów. I sakwę. Cytrynę i sakwa. No tu nic nie ma. No, mamy cytrynę pierwszą. Tu mamy następną cytrynę. A sakwy jak nie ma, to nie było. No tu już mamy piłkę jedną. No i to by było na tyle. Dobrze. Dalej mamy wiatrak i ptak. Wiatrak i ptak. Mamy wiatrak.
Mamy następny wiatrak. Tutaj mamy następny wiatrak. Dobra. Tutaj nie mamy, jak no tutaj mamy wiatrak. Tym mamy. Tutaj mamy. No dalej nie widzę, no. A i tutaj mamy pierwszy jeszcze w tej linii. Dobra. Okej, tutaj na samym początku. Lecimy dalej. Mamy klucz i mamy biedronkę. Klucz i biedronka. Klucz i biedronka. Mamy klucz, brakuje serca. Pewnie serca nie będzie. A tu krab był? Nie, nie było kraba. Dobra. Klucz mamy tutaj. Gwiazdki pewnie też nie będzie. Tutaj mamy klucz. Klucz i ptak. O, tutaj mamy klucz. No i było na tyle. Dobra. Przechodzimy dalej do parasola i do lodów. Parasol i lody. Lody mamy dla ochłody. Tutaj mamy lody. Tutaj mamy lody. I mamy i parasol. Serca nie było, no. Tutaj mamy parasol. Tutaj mamy parasol. No, tu kwiata brakuje. Tu mamy parasol. Tu mamy parasol. Okej.
Więc lecimy dalej. Może coś wleci, może nie. Przekonamy się. Kości to chyba nie widziałem w ogóle. A następny mamy krab. Kości, krab. Kości, krab. Kraba mamy. Tutaj nie mamy. Chyba jeden mieliśmy kraba. No tak. I więcej nic nie ma. Niestety. Dalej mamy czapkę i kwiat. Czapka i kwiat. Czapka i kwiat. Tu może się coś utworzy. Balonów nie mamy. Kwiat mamy. Tutaj mamy jeszcze jeden kwiat. Tutaj mamy kwiat. Gwiazdki nam brakuje. Tutaj mamy linię. Mamy. Mamy jedną, mamy już wygraną. Piłka, wiatrak, parasol, kolorowy kwiat. Tak, był. Mamy wygraną. Już mamy wygraną. Mamy jedną linię. Więc już się cieszę. Kwiat. I czapka. Czapka. Widziałem gdzieś jeszcze czapkę. Ale gdzie ona była? A, tutaj jest czapka. I chyba tylko tyle. Dobra. Jeszcze może coś wpadnie. Lecimy dalej. Mamy diament i motyl. Diament i motyl. Diament i motyl. Tu nie mamy. Tak. Motyl mamy. Pierwszy motyl jest. Ok. Tutaj nic nie mamy. Dalej mamy motyla. Ale nie mamy trochę. Tutaj diament mamy. Tutaj diament. Balonów też brakło. Tutaj mamy diament.
I co tu nam jeszcze? Dobra. Diament, diament i motyl. Dobra, chyba tylko tyle. Dobra, lecimy dalej. Chyba ostatnie dwa symbole. Nie, jeszcze cztery symbole. Arbuz i łódź. Arbuz i łódź. Arbuz mamy. Mamy arbuz. Tutaj nie mamy, tutaj nie mamy. Tu jest trochę tych arbuzów. Tutaj mamy łódź i arbuz. Fajnie, tu nam klapek brakuje tylko. Tutaj mamy łódź tak samo. I tyle. Na razie, a tutaj mamy jeszcze łódź. To klapek nam tutaj brakuje. Tylko klapek, ale tyle po jednym symbolu mamy księżyc. Mamy księżyc. Zobaczymy. Tutaj mamy. Czy jeszcze gdzieś mamy księżyc? Nie widzę, nie widzę. Tęcze, klapki, balony. Brakuje nam. Księżyc, tylko tyle. No i ostatni symbol. Czy coś jeszcze wpadnie, czy nie? Mamy tęczę. Mamy tęczę. I sprawdzamy. Tu mieliśmy tęczę, tu nam zabrakło. Tu nam, o tutaj mamy jeszcze jedną, tu nam klapek zabrakło. No niestety, tu mamy gwiazdki, klapek, korony. Tu lecimy, tutaj mamy, tu nam klapek zabrakło. Tu tak samo klapek. O i tu klapek nam zabrakło. Te klapki, kurczę. Tu gwiazdki. No i to by było na tyle. No i sprawdzamy tą naszą wygraną. Jedyną wygraną. Ok. Obstawiajcie, co tu wpadnie. Uwaga, uwaga. I mamy 20 zł. Jesteśmy na plus. Bardzo się cieszę. Oddało. I kontrolne mamy Kontrolne mamy, tak jest, 3 razy D. 3 razy D, więc mamy 20 zł, na plusik jesteśmy. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suby i zapraszam na kolejny odcinek, który się pojawi już jutro. To będzie premiera nowej zdrapki. A Wam życzę wysokich wygranych, miłego popołudnia. Cześć!